Hej, to ja Sita L P S T V, a w dzisiejszym odcinku postanowiłam, że nagram taki odcinek, że pokazuję moje wszystkie rysunki i myślę, że zrobimy z tego serię. Tych rysunków nie jest tak dużo, więc ta seria będzie mało się pokazywać na moim kanale. A na początku chciałabym jeszcze powiedzieć, że um, bardzo przepraszam, że za taką długą nieobecność na YouTubie. Nie będę się tłumaczyć, bo w sumie nie wiem o czym. No bo po prostu mi się nie, chcia, nie chciało um, nagrywać. Znaczy nagrywam, nagrywałam, tylko mi się nie chciało wrzucać i montować, więc no. Myślę, że mi to wybaczycie, więc zaczynajmy. Pierwszym rysunkiem to jest taki kawaii arbuz, co ma taką by myśl, serduszka, no. I pomysł wzięłam z Google, bo prawie wszystkie pomysły biorę z internetu albo z, z Google'a, ale rysuję sama. Tak się prezentuje. I możecie jeszcze oceniać w komentarzach, na przykład pierwszy rysunek tam ileś na dziesięć i możecie każdy ocenić, jak wam będzie chciała się pisać tyle w komentarzu. Kolejny to jest taki kwiatek, który rysowałam na lekcji. Inspirowałam się moim piórnikiem. A to jest ten piórnik i to jest właśnie ten kwiatek. Kolejny rysunek to jest jakby takie, um, takie zwierzę w ciele człowieka, ale dokładnie nie wiem, co to jest, czy to jest kot, czy to jest pies. Moja siostra mówi, że trochę przypomina sarnę, ale ja nie wiem, to jest po prostu takie coś. Kolejny to jest taki pusin. No. Tak się prezentuje. I robiłam go chyba tak na święta ten rysunek. W sumie widać, bo to jest taki świąteczny rysunek. Kolejny to jest taki wilk wyjący do księżyca. Inspirowałam się moją tapetą na telefonie. Um, no i nawet spoko wyszło, nawet ładnie. Tylko tutaj wyszło takie żółte, bo chciałam zrobić um, taki, taki księżyc, taki trochę kremowy, taki błyszczący, ale mi to nie wyszło, więc chciałam zrobić e, biało-czarne, czy czarno-białe, obojętnie. No i chciałam to zmazać i tak słabo się zmazało i zostały takie plamki, ale też fajnie wygląda. Kolejny to jest taka twarz pieska. Chyba to jest owczarek. <laughs> W sumie nawet nie wiem, co rysuję. Rysowałam go też na lekcji, no i trochę tak słabo wyszło.
Kolejny to jest taki zeszyt, na którym jest taka zakładka z L P S i tu są moje rysunki. Tu piszę rysunki L P S i to jest takie Sita L P S T V i moja maskotka kanału. Tutaj jest taki miś, taki piesek, fletka, a kolejny piesek, a głowa ptaka i to jest cały ptak. I te wszystkie petki mam. A, a tego chyba też mam, bo nie wiem, tak myślę, że to jest jakby w powiększeniu ten. Przesuwałam go z gazetki. Kolejny rysunek to jest taki pushing, który śpi. On tu ma jakby pudełko z pączkami. I to pudełko mi nie wyszło, bo wyszło jakby było tak spłaszczone. Ale reszta nawet wyszła. To jest jakieś opakowanie z chrupkami i pad od Xboxa. Kolejny rysunek to już jest przedostatni. I to jest taki kotek short hair i który mówi hejo. Bo tak dodałam te hejo, bo tak pusto tu było i tak dodałam. Tak się prezentuje. Kolejny to jest taki rysunek Sita i Lotlik. Um, I tu się inspirowałam um, Nivenel, bo ona robi taki, um, taki serial Infinite Evil i tu są takie postacie w niej. I obok jest Seth i Elvira. I postanawiam tu zrobić też inne, na przykład Hailey i Ozyrysa i innych takich, na przykład Rosę. I tak mm, zamierzam zrobić taką całą kartkę w tych postaciach. No, więc tyle. I to były moje już wszystkie rysunki. Myślę, że Wam się podobały. I jak filmik się też podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. To do następnego odcinka. Pa, pa!